Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam na recenzję inteligentnej kamery domowej od netatmo. W opakowaniu oprócz kamerki znajdziemy jeszcze kartę o pojemności osiem gigabajtów, poza tym jest zasilacz, a także dwie naklejki informacyjne. Kamerka jest wykonana wyjątkowo bardzo dobrze. W większości jest to metal, jest tu też kilka dodatków z tworzywa sztucznego i to wszystko sprawia, że urządzenie prezentuje się niesamowicie elegancko, całkowicie poza tym nie rzuca się w oczy i bez problemu może zlać się z otoczeniem. Bardziej przypomina to jakąś ozdobę na szafce niż tradycyjną kamerkę do monitoringu i pod względem wyglądu jak najbardziej urządzenie się wyróżnia. Od przodu znajdziemy wstawkę z modułem aparatu, jest też dioda podczerwieni, oprócz tego jest mikrofon oraz logo producenta. Od tyłu z kolei mamy miejsce na zasilacz, jest slot na kartę microSD, a także złącze internetowe, ponieważ możemy korzystać z tej kamerki zarówno za pośrednictwem Wi-Fi, jak i właśnie przewodowo. A jak już o tym mowa, to warto powiedzieć o konfiguracji. Żeby móc korzystać z aplikacji, musimy pobrać aplikację netatmo Security, co jest moim zdaniem troszeczkę nieporozumieniem, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że tych aplikacji od netatmo do różnych urządzeń jest kilka. Na przykład do stacji pogodowej jest inna, do termostatów jeszcze inna i szkoda, że nie jest to jednak połączone w jedną całość. Po pobraniu aplikacji zakładamy konto lub się logujemy do konta już istniejącego, a następnie dodajemy nowe urządzenie. Kolejnym krokiem jest podłączenie kamery do prądu oraz aktywowanie trybu parowania, które wykonujemy za pomocą obrócenia kamerki spodem do góry. Po chwili aplikacja powinna znaleźć naszą kamerkę i bez większych problemów dodać ją do naszej listy. Konfiguracja zakończona, można więc postawić na nowo kamerkę w odpowiedniej pionowej pozycji. Aplikacja netatmo Security jest dość intuicyjna i ma kilka ciekawych opcji. Przede wszystkim na ekranie głównym możemy podejrzeć aktualny obraz kamerki, a przeciągając od dołu do góry pokazuje nam się taka oś czasu, na której przejrzyście widać, co o której godzinie się działo. Pojawiają się tam wszystkie informacje na temat wykrycia ruchu, a także rozpoznania twarzy poszczególnych osób. W ustawieniach możemy też ustawić, czy w przypadku takich odnotowanych zdarzeń od razu ma zacząć się nagrywanie na kartę pamięci, czy rezygnujemy z trybu nagrywania. Największym wyróżnikiem poza wyglądem jest jednak możliwość skorzystania z rozpoznawania twarzy. Netatmo bowiem rozpoznaje twarze i osoby, ucząc się na bieżąco, zwiększając skuteczność ich rozpoznawania. Możemy bowiem zdefiniować twarze i przypisać je do konkretnych osób i po około dwóch tygodniach, przynajmniej u mnie, kamerka sama świetnie radziła sobie z rozpoznawaniem twarzy. Producent deklaruje do trzydziestu dwóch twarzy rozpoznawalnych jednocześnie, więc nawet w przypadku większej rodziny czy pojawiających się znajomych nie powinno być w tym przypadku problemów.
A co daje nam właściwie ta możliwość rozpoznawania konkretnych osób? Jest tu kilka ciekawych opcji i można do nich na przykład zaliczyć sprawdzanie na osi czasu danych na temat pojawiania się w obszarze nagrywania konkretnych osób. Można też spersonalizować powiadomienia i ustawienia nagrywania, więc na przykład w przypadku rozpoznania konkretnej osoby nagrywanie po prostu może się zatrzymać. Niestety takie rozpoznawanie twarzy nie zawsze jest precyzyjne i w ogóle możliwe. Jeśli twarz zostanie w ogóle dobrze wykryta, to raczej zawsze powinna być przypisana do dobrej osoby. W przypadku jakichś nieścisłości to pojawia się komunikat o nierozpoznanej twarzy. Większym problemem jest jednak to, że jednak ta kamerka potrzebuje trochę więcej przestrzeni, żeby móc rozpoznać naszą twarz i w przypadku mniejszych pomieszczeń po prostu może nie zostać ona poprawnie wykryta. To się wiąże z takim problemem, że kamerka wtedy może stwierdzić, że po prostu nie ma nas w domu i wtedy wszystkie ustawione scenariusze od razu się przestawiają i mogą się na przykład wznowić alarmy, czy na przykład będą generowały się niepotrzebnie liczne powiadomienia. Świetną opcją w aplikacji jest bowiem możliwość ustawienia schematów powiadomień w zależności od sytuacji. Przykładowo, jeżeli ktoś z zapisanych w programie osób jest obecny w domu, możemy wyłączyć opcję nagrywania i powiadamiania. Podobnie możemy konfigurować też każdą akcję, kiedy nikogo z rozpoznanych osób nie ma w domu i tak naprawdę dostępnych jest kilka kategorii do osobnej konfiguracji i oprócz rozpoznanych osób są nieznane twarze, zwierzęta, inne ruchy oraz alarmy. Ta ostatnia opcja pozwala po prostu na rozpoczęcie nagrania, jeżeli zostanie wykryty głośny dźwięk. Kamerka nagrywa obraz tylko w przypadku wykrycia jakiegoś ruchu lub wykrycia tego alarmu. Niestety nie ma tu możliwości ciągłego nagrywania bądź też ręcznego wywołania nagrywania w dowolnym momencie. Rejestracja obrazu odbywa się tylko i wyłącznie w momentach, gdy ten ruch zostaje wykryty. Poza aplikacją netatmo Security możemy skorzystać jeszcze z innych opcji korzystania zdalnego z tej kamerki. Jest bowiem wsparcie dla Google Home oraz Apple HomeKit. W przypadku pierwszej opcji wystarczy połączyć usługę netatmo do aplikacji i wtedy urządzenie pojawi się na liście posiadanych sprzętów. Niestety jednak w Google Home nie zobaczymy podglądu z kamery, możemy jedynie wywołać za pomocą asystenta Google wyświetlanie takiego obrazu na przykład na telewizorze za pomocą Chromecasta. Natomiast jeśli chodzi o konfigurację w HomeKicie, to sprawa jest całkowicie inna. Tutaj musimy ręcznie dodać każdy sprzęt z osobna, na przykład skanując kod na tyle obudowy i potem od razu mamy do dyspozycji podgląd do aktualnej sytuacji widzianej z perspektywy kamerki. Poza tym są też wszystkie powiadomienia o wykryciu konkretnych ruchów, podobnie jak w aplikacji netatmo Security. I to jest właśnie fajne rozwiązanie, że możemy w jednym programie stanowczo więcej urządzeń połączyć i mieć tak naprawdę wszystko w jednym miejscu. Ciekawostką jest też to, że obraz kamery możemy przeglądać z komputera i wystarczy w przeglądarce internetowej wejść na stronę my netatmo kropka com i zalogować się tymi samymi danymi co do aplikacji. Opcje są naprawdę zbliżone do tego, co mamy w aplikacji. Jedynymi dodatkowymi opcjami jest możliwość skorzystania z nagrywania w chmurze i możemy w tym celu skorzystać albo z własnego serwera F T P, albo Dropboxa. Jeśli chodzi o jakość nagrań, to w większości są one naprawdę bardzo dobrej jakości.
Mają przyzwoite kolory, sporą ostrość i dużo elementów. Bez większych problemów można także rozpoznać poszczególne osoby, co nawet sam algorytm kamerki robi bardzo skutecznie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, mamy tutaj też czujniki podczerwone ułatwiające nagrywanie, gdy zrobi się nieco ciemniej. Warto jeszcze dodać, że całość jest rejestrowana w stu trzydziestu stopniach, co pozwala na faktyczne uchwycenie sporej liczby elementów w jednym kadrze, chociaż mi osobiście i tak brakuje możliwości obracania kamerką, tak jak na przykład było w przypadku T P-Link Tapo C dwieście, którą testowałem jakiś czas temu. Jeśli chodzi natomiast o praktyczne działanie tej kamerki, to w większości jest ona cały czas połączona do sieci i możemy to, jak wspominałem, zrobić albo za pomocą Wi-Fi, albo za pomocą przewodu. Co ważne jednak, telefon nie musi być połączony do tej samej sieci, może on być nawet na transmisji danych. Dodana kamerka jest prawie cały czas dostępna w aplikacji. Nie wiem czemu, ale kilkukrotnie zdarzyło mi się jednak, że na kilka chwil kamerka rozłączyła się, a po chwili ponownie połączyła. Zdarzyły mi się jednak problemy z HomeKitem. Już na samym początku, chcąc połączyć się z tą kamerką, nie udało mi się to za pierwszym ani za drugim razem, dopiero za trzecim. Poza tym czasem zdarza się, że kamerka po prostu staje się niedostępna w aplikacji, mimo że cały czas w Netatmo Security jest widoczna. Osobiście miałem też przykrą sytuację z uszkodzeniem karty. Któregoś dnia po prostu wyskoczyło mi powiadomienie, że nie można nagrywać, ponieważ karta została uszkodzona, przez co straciłem wszystkie dotychczasowe nagrania, a karta nawet po sformatowaniu nie chciała już dalej działać. Nie wiem jednak, na ile to był problem z kartą, na ile to przypadek, a na ile wina kamerki, ponieważ została uszkodzona tylko ta jedna karta, a poza tym całość już działała dobrze. Warto jednak dodać, że to była karta dołączona do zestawu, co jak dla mnie jeszcze bardziej jest zastanawiające. Niestety dodam jeszcze, że kamerka podczas działania dość mocno się grzeje i dotykając ją czuć wyraźne ciepło. Może być to irytujące, ale jednocześnie niepokojące, ponieważ no nie wiadomo, jak bardzo ta kamerka będzie się grzała, na przykład gdy zrobi się nieco cieplej i czy po prostu któregoś dnia się nie przegrzeje. Podsumowując, inteligentna kamerka domowa netatmo to bardzo dobry sprzęt, który jest jednym z najbardziej wypasionych w tej kategorii sprzętowej. Tak zaawansowanej kamerki do domowego monitoringu raczej nie znajdziemy i jest tak głównie dzięki zastosowaniu systemów rozpoznawania twarzy. Działa to faktycznie nieźle i kamerka bardzo dobrze rozpoznaje po prostu konkretne osoby. Daje to też sporo opcji personalizacji i dostosowania trybów pracy, pozwala też mieć większą kontrolę, a także umożliwia na ustawienie powiadomień tylko od konkretnych osób lub wyłączenie w ogóle powiadomień, gdy na przykład jesteśmy w domu. Oprócz tego kamerka od netatmo nagrywa niezłej jakości materiały. Poza tym mamy dwie możliwości łączenia się z tą kamerką, bo zarówno przewodowo, jak i bezprzewodowo. Poza tym mamy świetne wykonanie i design wyróżniający się na tle innych tego typu urządzeń. Wisienkami na torcie jest wsparcie dla HomeKit oraz możliwość nagrywania do chmury. Nie jest to jednak sprzęt bez wad. Mi osobiście brakuje możliwości poruszania się na boki, w górę i dół, co stanowczo rozszerzyłoby możliwość monitorowania pomieszczenia praktycznie z każdej strony. Wielka szkoda, że nie ma też możliwości włączenia ciągłego nagrywania lub ręcznego wywołania rejestrowania obrazu. Poza tym kamerka nie zawsze radzi sobie z rozpoznawaniem twarzy w mniejszych pomieszczeniach. Zastanawiające są też te sporadyczne rozłączenia w aplikacji, które według mnie nie powinny się zdarzać. Największą wadą jest jednak cena. Inteligentna kamera domowa netatmo kosztuje w okolicy dziewięćset złotych, co jest niesamowicie dużą kwotą jak za kamerkę do monitoringu. Ja rozumiem, że ma kilka ciekawych opcji, ma to rozpoznawanie twarzy, ale moim zdaniem nie są one warte aż tak wysokiej kwoty. Mam jednak wrażenie, że to problem wszystkich urządzeń netatmo i zapewne jest to poniekąd spowodowane kompatybilnością z Apple HomeKit. Jeżeli Was nie przeraża cena, jeżeli macie HomeKita lub po prostu chcecie urządzenie, które będzie wyglądało inaczej niż tradycyjne kamerki, to jak najbardziej mogę Wam ją polecić. W codziennym użytkowaniu kamerka prawie zawsze sprawdza się bardzo dobrze, a te opcje rozpoznawania twarzy faktycznie ułatwiają obsługę. Osobiście jednak poszukałbym czegoś tańszego, bo ta kwota wydaje mi się stanowczo przesadzona i mi osobiście kamerka taka jak T P-Link Tapo C dwieście, którą niedawno testowałem, w zupełności by wystarczyła. A co wy myślicie o tej kamerce? Czy wy byście ją kupili? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną wersją na o i o t kropka p l. Nie zapomnijcie też o subskrypcji na kanale oraz o zostawieniu łapce w górze. Tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!